Hejka wszystkim, dzisiaj instalujemy nową grę, minionki jakieś, to jest podobne do Subwaya, więc to jest taki niby Subway. Znowu jestem na dworzu, znowu nagrałam telefonem, więc za to sorry, jeżeli coś źle słychać, że słychać jakieś psy, czy coś takiego. Ja stoję na ulicy właśnie i sobie chodzę spacerem, więc jak coś, to bardzo was, <laughs> bardzo was serdecznie chciałam powiedzieć, że pozdrawiam, przepraszam. No i co? No instaluję się to, no mnie sobie chodzę. Potem będzie najgorzej, jeśli będzie tu jechał jakiś samochód, bo ja chcę sobie pochodzić po ulicy i dla was nagrać, bo laptop mi się rozładował i nie mogę tego laptopem nagrać. Tym bardziej nie wiem, czy to się da pobrać na laptopa, więc telefonem, no więc jak coś, to was bardzo, bardzo przepraszam, że tak wyszło. Więc no, instaluje się to. No i co? No i już możemy w to zagrać. No i będziemy w to grali. Na razie to jest czarne tło. Mam nadzieję, że to nie będzie trzeba się jakoś logować. Nie ma tu Polski, więc wybierzmy Anglię. No, najgorzej będzie, jak ktoś będzie szedł, czy jechał rowerem. Co tu mam dać? Hasło? Nie wiem. Dobra, tutaj trzeba wiek. No accept i co? No są miniony. Cisnę zmieniaj. Dobra, czyli tutaj trzeba grać tak w Subwayu podobnie. Też ile mam procent, dobra, spoko. No i tu zobaczcie, takie coś jest. Spoko, i będziemy sobie bieg. Teraz pewnie zagrałam. No i co? Idzie samochód, wyłączę chwilowo. Tu już zobaczcie. Trzeba wykupić. Kontynuujemy, zaraz do was wrócę, jak będę biegła. Dobra, jest. No i już. No będziemy biegli zaraz. No i biegniemy tak sposób, no. Słuchajcie, no moim zdaniem lepszy jest Subway. Nie wiem, jak wy sobie myślicie. Ja już to, słuchajcie, wyłączam, bo mi się to nie podoba. Ja to odinstalowuję, ja już się z wami żegnam po odinstalowaniu tego. Bye, bye. No ona jest podobna do Subwaya, ale o wiele gorsza moim zdaniem. Więc ja ją oceniam no 5 na 10 ocenimy. Ja już się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Bye.